Nauczanie domowe, dwudziestego drugiego grudnia. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział pierwszy, wersety od czterdziestego szóstego do pięćdziesiątego szóstego. W owym czasie Maryja rzekła: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Maryja pozostała u Elżbiety około trzech miesięcy, potem wróciła do domu. Kto chce naśladować Maryję, powinien wzrastać w uwielbieniu. Popatrzmy, że to jest ta modlitwa, której ona użyła, kiedy chciała wyrazić to, co jest w jej sercu, kiedy chciała opowiedzieć i wypowiedzieć te cudowne dzieła, których była nie tylko świadkiem, ale uczestnikiem. Te dzieła, które w niej się dokonały. I to spotkanie z aniołem, które popchnęło ją do odwiedzin u Elżbiety. Te odwiedziny, które spowodowały, że jeszcze bardziej odkryła swoją funkcję, swoją rolę, swoją, swoje miejsce, spowodowały właśnie taką modlitwę. To była modlitwa uwielbienia. Modlitwa maryjna jest modlitwą wielbienia Boga. Maryja jako wzór Kościoła wielbi Boga. Więc jeżeli ty chcesz być wewnątrz Kościoła, jeżeli chcesz, ty chcesz być najbardziej maryjny, wielbij Boga. Coraz więcej modlitwy uwielbienia w twojej osobistej modlitwie. A zwróćmy tutaj uwagę na to, że Maryja ten hymn wyśpiewuje razem, będąc u Elżbiety. To jest wspólnotowa modlitwa. Maryja razem z Elżbietą chwali Boga, wysławia Go. I to jest piękne, że ta wspólnota jest wspólnotą rodzinną. Że tutaj też musimy się tego uczyć, że w rodzinie mamy wielbić Boga, że między nami jako członkami Kościoła, tworzącymi ten mały domowy Kościół, powinna ta modlitwa rosnąć. Powinniśmy o nią dbać, bo wtedy jesteśmy bardziej maryjni.
I dwa elementy w tej modlitwie. Maryja mówi: wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój i wielkie rzeczy uczyni mi Wszechmocny, Jegoś imię jest święte. A zatem Maryja wielbi swoją duszą, swoim duchem i swoim ciałem Boga. Cała osoba wielbi. To nie jest tak, że modlitwa uwielbienia to jest tylko modlitwa duchowa. Że to tak ja mam tylko wewnątrz tam mieć jakieś procesy, które się dokonują. Widzimy, że Maryja wyraźnie to podkreśla w tej modlitwie, która została pokazana, że ona wielbi całym sercem, czyli emocjami. Modlitwa uwielbienia nie jest wypłukana z emocji. Modlitwa uwielbienia nie jest pozbawiona ludzkiego elementu, bo inaczej nie byłaby to ludzka modlitwa, byłaby to anielska. I pewnie aniołowie takich ludzkich emocji nie mają, ale my mamy. I te emocje też są miejscem i sposobem uwielbienia Boga. Nie są jedyne, nie są najważniejsze, ale są i istnieją. One również powinny być wprzęgnięte w to wielbienie, którego my jako ludzie potrzebujemy, aby całym sobą oddać chwałę Bogu. Dalej Maryja mówi: duch mój raduje się. Znowu jest podkreślony ten element zachęcenia wewnętrznego do tego, aby najgłębsze pokłady mojej osobowości były zwrócone w kierunku Boga. Z takim nastawieniem, by doceniać to, jaki jest, kim jest i co robi. To właśnie ten duch pociąga wszystkie inne elementy naszej osobowości. To właśnie ten duch jest podstawą, że chociaż czasami możemy być smutni, możemy coś w emocjach przeżywać, to duch ciągle będzie parł i wołał o to uwielbienie. To jest właśnie ten motor napędowy tej modlitwy. I w końcu ciało. Maryja rozumie, co się z nią stało. Bardziej u Elżbiety usłyszała, że ona jest matką Pana. To przecież Elżbieta w swoim przywitaniu tak ją określiła pod wpływem Ducha Świętego. Więc to ciało Maryi, te wielkie rzeczy, które uczynił w niej Bóg, są powodem wielbienia. Ona, niosąc w sobie Jezusa, wielbi Boga, który pozwolił jej ciału uczestniczyć w historii zbawienia. Maryja całą sobą wielbi. Maryja całą sobą Daje znak, że chce oddać Bogu chwałę. Więc ty też całym sobą, całą osobowością wielbij Boga. Swoim duchem, swoją duszą i swoim ciałem, aby jak najbardziej naśladować Maryję. Potem będziesz mógł przejść te wszystkie następne elementy, etapy, gdzie będziesz wielbił w historii, w Kościele, w dziełach Bożych, w tym, w tej realizacji Bożej woli przez wieki. Ale najpierw zacznij od tego, że cała twoja osoba jest zaangażowana w wielbienie, tak jak w przypadku Maryi. Niech cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.